Siemaneczko, Aras Life in Poland, także witam na moim kanale, w moim najnowszym vlogu. Także chwila minęła, także prace postąpiły do przodu, jak widzicie. Także wszystko jest w wacie, już zakryte. Yy, nie będę tu, bo tu jest ten lampa, żeby wam nie skakał obraz. Dobra, także wszystko jest w wacie. Yy, wszędzie zrobione stelaże, także sufit, wszystko stelaże porobione. Yy, tu do tego yy, beleczki również, bo to jest złapana yy, płaszczyzna tutaj tej belki wszędzie naokoło. Także skosy, tu ten uskok, tu złapany uskok i skos i w dół, nie? Także tutaj wszystko jest e, okienne również e, zrobione. E, także wszystko ładnie jest. Ja to sobie robię tak, że wjeżdżam tu kątowniczkiem, żeby, żeby wszyscy widzieli, jak to się robi, nie? Dobra, ja sobie tu wjeżdżam kątownikiem, może tu będzie mi wygodniej od góry. E, wjeżdżam sobie kątownikiem. O, kątowniczkiem tak sobie wjeżdżam, żeby tu zachować linię. Przenoszę sobie, akurat kątownik jest praktycznie yy, grubości yy, regipsu. Odmierzam sobie jedna, druga strona. Yy, przenoszę mniejszym kątownikiem. Yy, przenoszę linię, jak widzicie, z jednej strony, z drugiej. Obcinam sobie równe, yy, yy, równe profile C D. Na, ja sobie robię tutaj takie siedem centymetrów, siedem i pół od linii okna do tego yy, uskoku, nie? siedem i pół i sobie wtedy tutaj jeszcze złapałem i wstawiam profil, nie? I wtedy od tego miejsca yy, się łapałem po prostu do tej belki, która tutaj będzie ten yy, uskok, nie? Jak widzicie, nie? Tu beleczka i tu, i tu będzie szedł sufit. No troszkę roboty miałem, ee, sam jestem, także wiecie, o co chodzi. Laserek, laserek, jeszcze las, laserek i poziomica. No i wytrwale, wytrwale cały czas ku, yy, ku <laughs> wizji końca, nie? Wiecie, o co chodzi? Dobra, także tą z rolki już mamy wszędzie położoną. Jak widzicie, wszędzie jest cały sufit. E, tu jest przedłużenie do wentylacji, tam wychodzi tak samo. E, teraz jedziemy tą sztywniejszą, będziemy dawać między profile i sobie później zrobimy paraizolację, folię. Tutaj już mam zakupione e, do izolacji taśma dedykowana.
Dedykowana do izolacji. Eee, niektórzy robią na taśmie podwójnej, sobie przyklejają i się tam później za długo to mi schodziło się bawienie takie. Także ja teraz sobie lecę na kleju w sprayu. Także sobie psikamy, przyklejamy. Możemy odkleić i sobie jeszcze raz przyłożyć, tak że jest ok. Po prostu mnie zawsze denerwowało odklejanie tych żółtych, wiecie, nie tej tasiemki żółtej, tej zabezpieczającej. Eee, jak ktoś ma paznokcie albo nie ma, albo podważa nożykiem. No mi to zawsze sprawiało trudności i się strasznie denerwowałem z tym faktem, eee, że mi nie idzie i się zawsze ten narożnik gdzieś tam podwijał. Eee, no dobra, tak to wygląda eee, częściowe prace. Tu na razie nic nie robimy, bo tu będzie połowa zasłonięta. Schody będą w tą stronę. Tu jeszcze tam pół metra dołożymy. Taki będzie eleczka jeszcze dołożona, nie? Tu, tutaj go będzie yy, światło w dół, ale na razie nic tutaj nie działam. Z tego względu, że cały czas czekam na rekuperator, nie? Eee, no, no ale watę już możemy działać. Yy, miałem, że tak powiem, gości, podłączyli mi pompę ciepła, także już w całym domu mamy cieplu-, cieplutko. Jest dwadzieścia dwa stopnie ustawione i to się ładnie wszystko wygrzewa yy, do czasu szpachlowania, bo jeszcze chciałem yy, po prostu tutaj zrobić sobie ten etap do paraizolacji, zostawić to. Nic tutaj już więcej, jeszcze tylko te podłączenia wszystkie instalacyjne, elektryka, przełączniki tutaj porobić. Zostawić to w takim etapie, jakim jest, po prostu ze względu na tą rekuperację, nie? Żeby tu wstawili maszynę, bo tak jak mam, wam mówiłem wcześniej, jeszcze będę tutaj stawiał ściankę działową, nie? Żeby o, o zasłonić ten rekuperator. Tutaj jeszcze będę musiał dodatkowo tą rurę jeszcze tu dać na słupek. Najprawdopodobniej pójdę z kosem, czyli tu sobie wejdę, tu polecę tu maksymalnie, yy, watę tutaj włożę i wtedy sobie pole, polecimy, nie? Yy, I tamtędy sobie wyjdę i do tego, nie? Tak to będziemy musieli zrobić, dlatego słupków nic na razie nie robię, tych filarków, yy, ponieważ chcę zobaczyć, jaki mi tutaj wyjdzie po prostu gruby yy, z tymi, yy, od rekuperacji, z tymi rurami. I taki sam gruby z tej strony zrobić, żeby była symetria zachowana, nie? Żeby z jednej i z drugiej strony były tak samo duże, nie? Objętościowo. Dobra.
E, no co, ja nowy strój kosmonauty, no bo oczywiście e, wata sztywniejsza, to i strój musi też być sztywniejszy. <laughs> Dobra, taka beczka. E, także lecimy, nie? Najpierw sobie zacznę od kolankowej i będę się przemieszczał ku górze, nie? Nie od łatwiejszego w dół, tylko ku górze będę się przemieszczał. Dodatkowo jeszcze chcę wam tylko powiedzieć, że nie będę ich ciął, znaczy się będę je, je ciął yy, wymiarowo tutaj, nie między profile, ale żeby nie było, nie występowały mostki termiczne między tymi, to jeszcze będę za chwilę ciął paski sześciocentymetrowe z tych, tych i tu upychał w profile, nie? Także będą najpierw profile sobie uzupełnię, a później dopiero będę wymiar i wpychał, nie? Także wiecie, o co mi chodzi, bo jakbym wepchnął tutaj klocka, tu klocka, no to między pro, w profilu mi zostaje pusta przestrzeń, tak? Także najpierw sobie uzupełnimy profile watą i dopiero później będziemy sobie e, klocuszki, nie? Robię to tak, bo później jak za duże klocki tutaj się wygina, wiecie, o co chodzi. E, zduszona wata traci swoje też właściwości, ona musi być taka, wiecie, no ta akurat ten, nie? Ale tą jak zgnieciecie, ugnieciecie, to ona traci trochę swoje właściwości. E, tutaj no po prostu, żeby nie występowały te mostki, także lecimy sobie z robotą, nie? Tutaj jeszcze sobie zobaczcie to okno, jak to wyszło. Także mówię, przenosimy linię, tutaj pion puszczony w dół, cyk i jest, nie? Dodatkowy tutaj wsporniczek dałem, jak płytą będziemy dawać, żeby tutaj ładnie narożnik odciąć, zjechać, cyk. Także jest ok, jasnie. E, tu dawaliśmy na takie wieszaczki. Dawaliśmy, dawałem. Dawaliśmy. Arkadiusz to jest... Arkadiusz to już jest y, sam jak kurna cała armia. <laughs> Już w trzeciej osobie o, y, o sobie mówię. Wręcz jakby tu nie wiadomo jaka ekipa była ze mną, a jestem sam. E, dobra, e, ale jeszcze przed świętem zmarłym, bo chciałem wam dokończyć, bo znów odbiegam od tematu tutaj wykończenia tego stumetrowego domu. E, oczywiście sam wszystkich etapów nie będę robił. E, będę miał pomoc. E, najbardziej w szpachlowaniu, wiecie, o co chodzi, przy nakładaniu wałkiem. Bo później już tam e, podłoga, płytki, tutaj idzie, tutaj idzie ca, ca, całe po prostu góra, dół e, w płytkach. Czekam właśnie na transport, ma przyjechać w poniedziałek. E, sześć palet, nie? sześć palet płytek, także troszkę położymy tych metrów. Mm, i co jeszcze chciałem? Także no, na niektórych etapach będę miał pomoc, nie? Ale w, tak w osiemdziesięciu procentach yy, cyknę sobie to sam. Nie? W takich etapach typu szpachlowanie gdzieś tam, bo już yy, poszlifowanie mogę sobie sam zrobić, pomalować mogę sobie sam. Yy, no wiecie, gdzieś, gdzieś tam, gdzieś tam wiadomo, no, jak będę potrzebował gdzieś tam przyspieszenia yy, ze względu na dostarczanie mi towaru lub przez hurtownię, wiecie, albo z opóźnieniem, albo ten, no to gdzieś tam yy, na przykład będę przeskakiwał na inny etap i żeby przyspieszyć robotę albo coś później, no to na pewno będę brał sobie do kogoś do pomocy, także spokojnie, sam tego nie trzasnę w pojedynkę, no ale będę chciał ogrom pracy tutaj zrobić jak największy samemu. No poprawiam włosy, bo już wiem, że zarosłem w tej delegacji, także e, no mówię, no minęło e, półtora tygodnia, no w tydzień czasu samemu tutaj praktycznie z dostarczeniem towaru i wszystko na bieżąco, logistyka, e, z rozłożeniem się w delegacji, po prostu, żeby tutaj e, odnaleźć się tutaj w rejonie po prostu z hurtowniami, ze sklepami budowlanymi, to też po prostu chwilę czasu zajmuje, bo nie jestem stąd, tak? Także jestem w drugim końcu Polski, nad morzem i po prostu musiałem sobie tutaj zorientować się, gdzie co leży, jak to mówią. No dobra, także ja się zabieram, biorę sobie długi nóż i sobie lecę ten dół. Nie, włączam sobie muzyczkę, także troszkę sobie pogadałem. Dzisiejszy vlog będzie krótszy, za chwilę wam e, nagram, jak upycham to w timelapsach. No i tyle, no. I za chwilę coś tam pogadamy na pewno, jakiś jeszcze coś tam zarzucimy temacik. Dobra, także ja się przebieram i biorę do roboty.
Dobra, aktualizacja, postępy prac. Tak jak widzieliście wcześniej, e, miejsce robocze. Także mamy nożyk, miarka, poziomica. Poziomicą ciach, ładnie po poziomicy sobie lecimy z nożem. Także ładnie wychodzą takie kosteczki, nawet takie paseczki. Właśnie o te paseczki mi chodziło na samym wstępie. O to chodziło, moi kochani, o to chodziło. Także żeby takie paski w profile po prostu powkładać, że jak będziemy tu teraz wpychać, to się wszystko ładnie wypełni. Także widzicie, jak ta kolankowa poleciała, tak samo z resztek wszystko tu ładnie upchnięte jest, także tak to wygląda. Także ja sobie lecę z tym tematem do końca i być może dzisiaj zamknę już tą ścianę, jest osiemnasta godzina. No nie wiem, do wieczorka porobię. Zaraz pójdę na dół, wrzucę, wrzucę e, ten film dla was, żebyście mieli co oglądać na wieczór. Przy czwartku, jutro zjeżdżam na chałupę i w poniedziałek atakujemy tutaj od początku. Eee, znaczy się dokończymy najprawdopodobniej tutaj poddasze i zaczniemy przygotowywać już do szpachlowania pomieszczenia, czyli trzeba zagruntować, ee, wyczyścić, wie, wie, wiecie, gdzieś tam ochlapane od betonu, od posadzki czy od czegoś, także trzeba gdzie, gdzieniegdzie gdzieś tam po, poczyścić, pozabezpieczać okna, pooklejać, pofoliować. Także wstępnie już po prostu przygotować ściany do szpachlowania. Być może uda nam się do święta wszystkich zmarłych e, ruszyć tutaj ze szpachlowaniem. Bym był zadowolony z tego faktu. E, no co, także poddasze będziemy mieli już za niedługo na ukończeniu. No znaczy się na ukończeniu, no oprócz tej ścianki tu działowej, no ale mówię, tu wstrzymuje cały czas nas rekuperacja. No i po prostu przed zrobieniem sufitu porobię tutaj instalację elektryczną. Jest tylko e, jedno źródło światła na środku. Będę chciał zrobić sobie e, tam gniazdko, tam gniazdko na środku przełącznik, że wchodząc po prostu do góry od razu będzie się zapalało tutaj w pomieszczeniu. Dobra, także ja nie będę tutaj przedłużał ani ten, także dzięki, że jesteście. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Łapeczka dla mojej motywacji w górę. No i komentarz, jeśli chcesz skomentować.
Także przyjrzyjcie się, troszkę tych pasków będę musiał jeszcze naciąć z tych resztek. Także mówię, zawsze gdzieś te klocuszki zostają, resztki yy, i po prostu uzupełniam sobie. Także yy, polecę po prostu ten rząd i na bieżąco po prostu yy, nie tnę z całych później yy, tych klocków, tylko yy, widzicie, zostało mi się ze ściany kolankowej te, te resztki. Także te resztki sobie teraz potnę na sześć centymetrów, powpycham gdzie mam. Jeśli wykorzystam te wszystkie resztki, zabieram się do wpychania całych tych kostek, nie? Całych tych kostek pomiędzy tutaj profile, nie? I znów mi zostanie znów trochę resztek, znów tnę na paski szóstki, znów uzupełniam. No i tak ten, żeby po prostu jak najmniejszy odpad został, żeby nie marnować materiału. Dobra, także lecimy. Do zobaczenia niedługo.